Jestem na nowym pozwoleniu. Dzikie. Słuchajcie, jest po prostu... Nikt tutaj nie chodził. Jestem w okolicy wioski, gdzie urodził się święty Patryk, patron Irlandii. A my mieszkamy w Walii. Tak bywa, słuchajcie, wszedłem na pole, są dwa konie. Pole to ciężko nazwać. Ech, znalazłem chyba portfel. <clears throat> Patrzcie tutaj. Saszeta, portfel. Otwieram. Może uda się zlokalizować właściciela. Ekspres puścił kilka spateniałych współczesnych monet, trochę plastików. Później skontaktuję się z farmerem. Może zna, do kogo to należy i mu to odda, ewentualnie wywali. Szukamy dalej. To był mój drugi sygnał na tym polu. Drugi sygnał dla mnie z takiego błocka. Pięć pensów. Chciałbym coś innego poszukać. No, fajnie było znaleźć portfel, który trochę, mimo że wyglądał na nowy, no dał trochę adrenalinki, bo człowiek ciekawy, nigdy czegoś takiego nie znalazł, no ale takie pięć pensów, no to co ja z tym zrobię? Nie tego tu szukam. W okolicy był rzymski fort i zaparkowałem na ulicy, która nazywa się Roman Road, więc już. Więc szukamy czegoś starszego. Kolejny sygnał. Nie, to nie to. Kolejny sygnał to takie M jak Maciej. Czyli albo jest dla mnie znak, żebym się tu kręcił, albo żebym stąd spieprzał. Ale nie kojarzę od czego. Jakiś zacisk, nie? Cholera wie. Tym razem dziwny sygnał. Bardzo słaby. I wchodzi łyżeczka. Bardzo delikatna. Trochę zeżarta. Taka bardzo giętka. Nie wiem, z czego było zrobione. Ale wykrywacz tak popierdywał praktycznie, jakby to folia miała być. No ale wyszło to, co wyszło. Zagęściłem ruchy koło łyżeczki. I patrzcie tutaj. Będzie jakieś trzy pensy chyba. Jest. Jest, słuchajcie. Jest sreberko. George'u Piąty. George'u Piąty wita na pokładzie tysiąc dziewięćset. Któryś tam słońce mnie oślepia, słuchajcie. O, mała cieszy. Sreberko zawsze robi robotę. Ładny sygnał. Ładny król.
Dobra. Tu była łyżka. Tu były trzy pensy. A tu mamy jakiegoś kolejnego malucha. Ale chyba nie z tej epoki. Nie wiem. Wiejostrz. Czekajcie, zobaczymy, co to jest. Czy guzik? Ach, jest guzik, patrzcie. Widać ucho. Temat zamknięty. A gdzieś tu po okolicy w lesie śmigają na motorkach, na krosach. Teraz dla mnie takie coś. Zakładam, że nic starego. Nie wiem. Nie potrafię sobie wyobrazić, do czego to może być. To pole to jest taki śmietnik, że po prostu szkoda słów. E, sygnał na sygnale, śrubka na śrubce, kawałki blaszek. Znalazłem dwa wielkie kawałki ołowiu, a teraz mam kolejny sztuciec. Oto <clears throat> łyżka numer dwa. Ciekawe, czy od kompletu, ale no, chyba nie. Chyba trochę inaczej wygląda. No bez szału jak na razie, jedno sreberko wiosny nie czyni. To jest straszne wysypisko, nie wiem, czy gdzieś tutaj jakiś dom stał, czy tutaj cały gruz sypywali. Dupy nie urywa to nowe pozwolenie. Szukamy. Kolejna krągłość przed wami. I nie wiem. Chyba coś starszego. Nie chcę mówić, że Rzym, bo by się chciało. Ale jest. Jest co jest. Spróbuję doczyścić i może wam coś pokażę. Tak to wygląda na razie. Cokolwiek to nie było, <laughs> już się nie dowiemy. Patrzcie, jak zeszło. No nie wiem. Tu można się dopatrywać teraz wszystkiego i niczego. Ale wyszedłem ze strefy śmiecia, przyszedłem na taką... Tu mam taki trochę terenu do, do pozwiedzania. Jak na razie jest cicho, więc może dobre sygnały przede mną. Zaczął się wyścig z czasem, moja ostatnia godzina dzisiaj. I wjeżdża baba na wózku. Jeszcze nie wiem kto. Jest George szósty. Pięknie. Nadal lubię te monety. Jak ich, jak są, to są. Jak ich nie ma, to, to mi za nimi tęskno.
Dobra. Dwie minuty i kolejny kiedyś tam środek płatniczy, z którego już nie zostało nic. Czyżbym trafił w końcu na spota? Zobaczymy.